Cześć, Bartek Czerwiński, Przymierze Miłosierdzia. Witam Was serdecznie dzisiaj w sobotę. Mam nadzieję, że w czasie tego weekendu znajdziecie czas na, na odsłuchanie tego słowa i też na zatrzymanie się, żeby usłyszeć, co Pan Bóg chce dzisiaj do nas powiedzieć. A dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii mówi o przypowieść o takiej sytuacji, gdzie pewna osoba przychodzi na ucztę, siada na pierwszym miejscu i cóż się dzieje? Naraża się w tym momencie na to, że przyjdzie ktoś bardziej zacny od niej i będzie musiała być przeproszona. I wtedy ze wstydem będzie musiała pójść i zająć to miejsce mniej godne. Pan Jezus mówi, nie róbcie tego. Siadajcie raczej na tych miejscach właśnie ostatnich, po to, żeby gospodarz, kiedy was zobaczy, zaprosił was do miejsc bardziej godnych. Wtedy wszyscy zobaczą was jako tych, którzy zostali docenieni. Mówi, że wszyscy ci, którzy będą się wywyższać, zostaną poniżeni, a ci, którzy będą się poniżać, zostaną wywyższeni. Ja myślę tak sobie w tej sytuacji rzeczywiście, co zrobić, ja, jak, jak to odnosi się do mojego życia i widzę tę sytuację, gdzie, gdzie chciałbym być doceniony bardzo i zależy mi na tym, ale tak naprawdę im bardziej o to walczę, żeby być docenionym, tym bardziej narażam się na to, że mnie jakieś niepowodzenie spotka, że będę sfrustrowany. A myślę, że głębia tej Ewangelii polega na tym, że tak naprawdę wartość tej osoby nie zależy od tego, gdzie ona siedzi, bo ta, dokładnie, nie, gdzie ta osoba siedzi przy stole. Bo tak naprawdę ta wartość jest jedna i ostatecznie ta nasza godność wynika z tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi i z tego, że Pan Jezus nas kocha i że nas zbawił. I z tego, że jesteśmy po prostu ludźmi i z tego wynika nasza godność. I teraz to, jak to jest widziane, jak też konkretne rzeczy, które ja robię, czy one są docenione, czy nie, kim ja jestem, jak się staram być, tak naprawdę wartość tego wszystkiego nie zależy od tego, jak inny człowiek to postrzega. I myślę, że w pierwszym kroku z tej Ewangelii możemy wyciągnąć właśnie to, że żeby tak naprawdę przyjąć to, że jestem kochanym dzieckiem Pana Boga i nie muszę walczyć o akceptację innych osób, nie muszę walczyć o uznanie gdzieś na jakimś szerszym gremium. To w Bogu ostatecznie, w naszym środku jest nasza wartość, nie w tym, co jest na zewnątrz. I to jest pierwszy punkt, który dzisiaj biorę. Drugi punkt z tej Ewangelii jest taki, że myślę, że patrząc na pierwsze czytanie dzisiejsze też, Pan Jezus trochę mówi o sytuacji między narodem wybranym a tak zwanymi wtedy poganami, czyli między tym narodem, który siedział na pierwszym miejscu, I w jakimś zakresie, jak Paweł mówi, on stracił to swoje pierwszeństwo. Nie na zawsze na rzecz pogan, ale w końcu zostanie również włączony w Kościół jako tych, którzy wierzą w Chrystusa. Ale myślę, że to jest dla nas przestroga dzisiaj. To, że my jesteśmy jako chrześcijanie, jako członkowie Przymierza Miłosierdzia, można powiedzieć, czy na tym pierwszym miejscu, można powiedzieć, patrząc na wieczernik, jeżeli możemy sobie to wyobrazić, tak? Jesteśmy, można powiedzieć, przy tym, Jan, tym Janem, który jest blisko Jezusa, który wsłuchuje się w Jego serce. I to, że ja jestem tam, to, nie, to z jednej strony wynika z tego, że sam gospodarz mnie tam zaprosił. I rzeczywiście patrząc na nasze życie, jakie było przed, przed poznaniem Jezusa, przed tym, jak On przemienił swoją miłością nasze życie, rzeczywiście można powiedzieć, że byliśmy na tym ostatnim miejscu, nie dlatego, że specjalnie chcieliśmy się ukorzyć i tam usiąść, tylko dlatego, że na żadne inne nie zasługiwaliśmy, że to On sam nas zaprowadził bliżej siebie, bliżej gospodarza. To z jednej strony, a z drugiej strony pamiętajmy, że zawsze to nasze serce może stwardnieć i zawsze to bycie na, na tym świeczniku, można powiedzieć, tym bliżej, ma to niebezpieczeństwo, że w którymś momencie przestaniemy zasługiwać na to miejsce. Myślę, że to jest dla nas przestroga, żebyśmy nie patrzyli tylko na to, gdzie siedzimy, jak blisko gospodarza, ale pamiętali o tym, żeby cały czas wymagać od siebie, żeby te, to, kim my jesteśmy, w tym, w tej sensie kondycji naszego serca, naszego życia, żebyśmy zawsze mogli mieć nadzieję, że jak przyjdzie gospodarz, że jak przyjdzie Jezus, to się nas nie zawstydzi, tylko weźmie nas za rękę i poprowadzi i powie, żebyśmy usiedli razem z Nim. I proszę Cię, Panie Jezu, żebyś dał nam to z jednej strony przekonanie o naszej wartości i żebyśmy nie musieli jej szukać na zewnątrz, tylko znajdowali ją w samym sobie, w naszym sercu, w którym Ty mieszkasz. A z drugiej strony daj nam e, łaskę tak żyć, e, żebyś mógł nigdy nas się nie wstydzić. Amen. Dzięki i do zobaczenia jutro. Dobrego weekendu.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.